Cześć, z tej strony TheArcaro. Dziś chciałbym wam pokazać mój nowy projekt y, gry przeglądarkowej pokemon gra online kropka pl. To ja się zarejestruję, nowe konto stworzę. E-mail możecie byle jaki podać, bo to i tak obojętne. Tam y, nie robię aktywacji e-mail. I rozpocznij przygodę. Tak, tutaj sobie możemy region na start y, wybrać, jaki chce, w jakim chcemy danym regionie być. Wpisujemy nick. Tu sobie testowe konto stworzę. Tutaj widzicie postacie, jakimi możemy tutaj yy, stworzyć po prostu własną postać. Już dawno nie oglądałem Pokemonów, już nie pamiętam, jak to było, ale sobie wezmę takiego kogoś, kogo znam. O, na przykład to, to chyba każdy zna tą postać. No i klikamy graj jako test jeden. Wybieramy sobie Pokemona. Ja sobie wybro, wybiorę cza, e, Charmandera. Tak, chcę wybrać. Co mogę wam pokazać? Tak, na początku możecie tutaj odebrać dzienny bonus. O, ja wygrałem trzy tysiące siedemset silverów. Mm, tak. Tutaj mamy miasto. No i budynki po kolei. Tutaj walka z liderami siłowni na przykład. Tu macie po kolei, o, macie po kolei tutaj, to jest pierwszy Brock jest i tak dalej, i tak dalej. Po kolei macie te postacie jako liderzy siłowni, możecie z nimi walczyć. Tylko no trochę trudno jest. Tutaj możecie zmienić nazwy na przykład w mieście. Yy, Tutaj możesz zwiększyć yy, ilość plecaków i tak dalej. Tam no sobie możecie zobaczyć. Na przykład tutaj, yy, tutaj możecie leczyć Pokemony. Przenosząc na przykład, jak jeżeli Pokemon nie będzie miał H P, to przenosicie go tutaj i klikacie po prostu ulecz. I tam parę sekund i wam leczy. Tu jest sklep, możecie pokebale kupić, o, żeby na przykład łapać Pokemona, yy, kupujecie z jakiejś pokebali i tam macie przy walce z Pokemonem, zaraz pokażę na czym polega walka, jak walczyć. No i yy, łapiecie. Ja sobie kupię na przykład, nie wiem, z pięć takich. Tylko proszę się nie spodziewać, że tam od razu y, złapiecie wszy-, wszystkie Pokemony. No to ciężko jest złapać. Ja czasami z trzydzieści pięćdziesiąt Pokebali wyrzuciłem i zero zero. A czasami za pierwszym, drugim czy tam trzecim. Tu to wam pokażę ciekawy budynek. Y, macie na przykład koło fortuny. Możecie raz dziennie kręcić. Y, na początku trzy razy. No i na przykład zakręcamy kołem.
O, dwieście pięćdziesiąt biletów. Ticketów dokładniej. I wam pokażę grę taką jedną fajną. Yy, yy, dokładnie... Gdzie to było? O, automat do gier. Tutaj macie po prostu taki zwykły automat. I kręcimy. O, wygrałem pięćdziesiąt y, ticketów, postawiłem sto pięćdziesiąt. Dobra, tam miasto, no wszystkich sekretów i budynków nie będę zdradzał, bo tam trochę jest tych budynków, sami po prostu się przekonacie. I dodam, że gra jest w wersji beta, więc proszę też o trochę wyrozumiałości, bo cały czas jest edytowana i no i w ogóle po prostu. Tu macie pudełko Pokémon, yy, wszystkie obecna drużyna, to tutaj też się wyświetla. Tu przekładacie drużynę, jednego Pokemona ściągacie, drugiego zakładacie. Tutaj możecie o, na przykład większy dom kupić na Pokemony, bo tutaj tylko dwa Pokemony w kartonie się mieszczą. To by się dziwił, że w kartonie tylko dwa Pokemony i tak dalej. Tutaj mały dom to do dwudziestu Pokemonów. W tornistrze macie tam właśnie te przedmioty i tak dalej. Tutaj o, widzicie, jakie przedmioty mogą być. Tutaj możecie walczyć z N P, N P C właśnie, ale trzeba czwarty level. Czat to nie będę pokazywał, bo wiadomo. No i najważniejsze, mapa. Czyli żeby walczyć z innymi Pokemonami i łapać te Pokemony. Czyli klikacie mapa i w dowolne jakie miejsce chcecie. Ja na przykład o, kliknę sobie tutaj. Ale o tak właśnie. Yy, nie mam wędki. Ile kosztuje wędka? Teraz powinno być. O, widzicie. I żeby zaatakować, trzeba yy, kupić wędkę. Na razie to jest tam po angielsku, ale to chyba każdy się tam domyślił. Fishing rod, że to jest wędka. No i tak. E, macie tutaj opcję na przykład złap. Ja pokażę, jak jest złap, e, żeby złapać Pokemona. O, na przykład puszczę mu Pokeballa. Nie został złapany. Puszczę mu jeszcze kolejnego Pokeballa, póki mam życie jeszcze trochę. Nie został złapany. Ciekawe, co to jest? A. Przegrałem. <laughs> Dobra. No i teraz wam pokażę na przykład, jak leczyć. Przechodzimy właśnie do Pokémon Center. On ma zero H P. Charmandera w moim przypadku klikamy lecz. No i wyleczony. Jeszcze raz wam pokażę ogólnie walkę, na czym to polega. O kurde. Trzy Pokemony będę musiał pokonać. Ale to nic. Dobra. Próbujemy. I klikamy atak. O, coś udało się zabrać.
Aj, za silny przeciwnik, bo mi trafi teraz od razu bohater. N P C jakiś mi trafi na tym. Dobra, przegrałem też. Tu macie też menu takie tutaj, no nie wiem, co jeszcze tutaj mogę wam powiedzieć. Resztę gry sami odkryjecie. I podkreślam, to jest wersja beta jeszcze, więc jest w trakcie tłumaczenia. Jeszcze niektóre tam, no, czy tam sporadyczne, mogę tak powiedzieć, zdania nie są może tam przetłumaczone jeszcze po innym trochę języku, ale tak ogólnie większość gry jest w stu procentach dopracowana i przetłumaczona też. O, na przykład macie tutaj ranking graczy. Na razie tyle, przez tam kilka dni na razie reklamuję grę w sumie i siedemdziesięciu sześciu ludzi się zarejestrowało. Jasne, że nie każdy tam, nie każdemu pasowała ta gra, ale moim zdaniem fajna jest. I no, jeżeli komuś się spodoba, widzę po aktywnych graczach, że wbijają co jakiś czas. Jeżeli wam się podobało, dajcie lajka i subskrypcję i serdecznie zapraszam do przetestowania gry. No i jak macie jakieś pytania, chętnie wam pomogę, czy odpowiem. Może kiedyś będzie tutaj forum, też to będzie można na forum też zapytać, jak ktoś będzie jakiś miał problem. Też zachęcam do lajkowania strony na fanpage'u. A i na początku też macie trzy dni konta premium za darmo też. Dzięki, cześć.